O nie! Przyzwyczaiłam się do tego. Zawsze była czarownicą, a kiedyś i ja nią zostanę.
Dziś, proszę bardzo, Bob, Koparka i Spychacz naprawiają tunel w pobliżu miasteczka.
Na żółtych żółwi naprawdę występujesz w ogromnym pałacu? Mon Dieu, mam na głowie papiloty. Pocha na makijaż. No proszę cię, pomóż mi. Chcę zdjąć słoik z dżemem, żeby zrobić sobie kanapkę. Stłukło mi się lusterko, ale to nieważne. Grunt, że mam go w garści.
Ponieważ Chuck Logan jest profesjonalistą, bardzo chętnie wysłucham jego rad. Kaylee, kiedyś z pewnością poznasz Camelot. Na razie zostaniesz ze mną.
Nie wiem, czy trafię, nie daliście mi przecież potrenować. Za często tam chodzisz, to nie nasze środowisko.
Och, jesteś w tej roli doskonały, Fred, ale nie w roli męża.